Masz ochotę rzucić pracę. Chodzą ci po głowie takie myśli już od dłuższego czasu, albo właśnie dzisiaj, kiedy wkurzył cię szef, kiedy znowu cię nie doceniono, kiedy podwyżkę dostał kto inny, albo kiedy czujesz, że nie zrealizowałeś swoich marzeń. No, dużo tego jest. No i co w takim razie z tym robić? Jak działać? Jak zacząć? Zanim zrobisz cokolwiek, zanim, jak to mówią, rzucisz papierami, no trzeba chwilkę się zastanowić i podjąć pewne decyzje. I o tym w tym odcinku. Zapraszam Cię serdecznie. Agnieszka Mniszkiewicz-Pajdzińska, doradca zawodowy dla tych, którzy jeszcze mnie nie widzieli, nie słyszeli. W dzisiejszym odcinku będę opowiadała o pięciu takich, moim zdaniem, bardzo ważnych krokach, które trzeba podjąć, przemyśleć, zrobić, zanim rzucisz etat, zanim rzucisz pracę, zanim odejdziesz z firmy, w której pracowałeś x lat, może krótko, może długo. Pierwszy krok, jaki uważam, że należy zrobić, i to jest trochę tak wbrew temu, co ja robię, no bo przecież pomagam ludziom zmienić pracę. <laughs> Natomiast czasami jest tak, że klienci do mnie przychodzą, robimy cały proces i na koniec dnia okazuje się, że nie sprawdzili samego początku, a mianowicie nie sprawdzili, jakie mają możliwości w obecnej firmie. Bardzo często obrażamy się na naszego szefa, na firmę, na dział, na dział H R, na kilka osób z tej firmy i po prostu chcemy odejść, bo mamy już tego serdecznie dość. A kiedy w trakcie procesu coachingowego spotkania pytam, dobra, ale czy sprawdziłeś, czy są inne możliwości? Bo na przykład pracujesz w bardzo dużej firmie i być może jest możliwość przeniesienia się z działu do działu. Być może macie nawet takie wewnętrzne rekrutacje, które na to pozwalają. Czy w ogóle rozmawiałeś z działem personalnym, czy rozmawiałeś z przełożonym, albo z innymi osobami, które może nie są twoimi przełożonymi, ale tak zwanymi szarymi eminencjami, które mogłyby ci pomóc w zmianie tej profesji albo uzyskaniu tego, czego chcesz. Czy już to zrobiłeś? No więc cała taka checklista idzie po kolei. No i okazuje się, że niektórzy klienci w ogóle tego nie zrobili, czyli nie zaczęli od początku, tylko od razu mówią, dobra, obrażam się, nie chcę, mam dość i rzucam papierami i chcę po prostu odejść. Nie mówię tutaj o takich ekstremalnych przypadkach, jak na przykład mobbing, jak takie totalne wypalenie zawodowe. Tutaj już jakby nie ma na to czasu. Natomiast naprawdę w wielu przypadkach fajnie jest zrobić taki audyt i sprawdzić, czy na pewno wykorzystałem wszystkie możliwości. Czy może nie dostałem czegoś, no bo po prostu o to nie prosiłem, albo ktoś inny prosił bardziej, a mnie nie było przy tym wszystkim widać, bo na przykład mój P R jest za mały. O P R-ze i budowaniu mówię w innych odcinkach, w innych filmach. Więc to jest taki pierwszy krok. Drugi krok, no to jest zaplanowanie całego procesu, czyli zanim weźmie mnie ochota, i znowu mówię, nie chodzi o szczególne przypadki, kiedy już naprawdę masz kryzys pracy, ale po prostu masz ochotę zmienić, tak? Usiąść, należy usiąść i zastanowić się dobrze, Jak sprawa wygląda dzisiaj? Co powinienem zrobić? Jeśli dzisiaj złożę wypowiedzenie, to kiedy ono upłynie, do kiedy mam czas, ile mam urlopu, jakiej pracy będę szukał, czy mam dokument, czy rzucę i potem będę szukał, czy może będę szukał w tak zwanym międzyczasie. Tu będę miał zapewnione pieniądze, będzie coś tam płynęło, będę wykonywał swoją pracę i będę powoli umawiał się na rozmowy rekrutacyjne, więc ja zawsze jestem zwolennikiem planowania. Dla mnie nie ma realizacji procesu bez dobrego zaplanowania. Więc to, co radziłabym usiąść, to troszeczkę ostudzić się, być może przy pomocy kogokolwiek, przyjaciela, żony, nie wiem, brata, coacha, doradca zawodowego, który pomoże ci to wszystko rozpisać, który zada pytania, dobrze, co będzie działo się po kolei. Więc to jest taki drugi krok. Trzeci krok, taki trochę zaniedbywany mi się zdaje, to jest omówienie z najbliższymi, od których zależy nasza praca, czy to, co w niej robimy i ile w niej zarabiamy. Bo to, że my mamy na coś ochotę, no może spotkać się to rzucenie pracy z dużym niezadowoleniem środowiska, w którym jesteśmy, tak? W którym przebywamy na co dzień. Mówię tutaj oczywiście o najbliższych osobach, czyli partnerka, żona, mąż, tak? Dzieci, o ile już powiedzmy jesteśmy, są na jakimś tam etapie takim dorosłości, że liczymy się z ich zdaniem, ale być może jakieś zapotrzebowanie mają. Bardzo duży wpływ, nierzadko negatywny, mają rodzice na dzieci. No co będziesz rzucał pracę? A przecież ona jest taka dobra, płacą ci, tak? Masz ciepłą posadkę, jeszcze masz samochód, tak? I będziesz rzucał pracę. No oszalałeś. Więc dobrze jest pewne rzeczy uzgodnić w swoim środowisku, zanim podejmiesz takie działania. Od ciebie będzie zależało, czy pójdziesz wbrew, nawet jeżeli ktoś powie swojego środowiska, nie, to jest bez sensu, nie idź w to. Natomiast przynajmniej ludzie będą poinformowani, nie będziesz miał takiego strachu, być może jakiejś obawy, jakichś lęków, że jak co będzie, jak się dowiedzą. Może to się wydaje śmieszne, a może nie. Naprawdę mamy bardzo różnie w swoich, w swoim życiu prywatnym. Ja spotkałam się z różnymi podejściami. U niektórych klientów środowisko jest niezmiernie sprzyjające i dopingujące, a u innych nie. Dlatego na przykład zgłaszają się do mnie. Są takie przypadki. Więc to jest taka trzecia rzecz. Czwarta rzecz to jest oczywiście poduszka finansowa. Zawsze jak pytam klientów, którzy do mnie przychodzą, to mówię, czego się najbardziej obawiasz? I dziewięćdziesiąt procent, co jest myślę naturalne, mówi, no finansów. Boję się, że jeżeli na przykład zmienię, zmienię źle, na gorzej, albo przebranżowię się, będzie to długo trwało, albo działalność upadnie, no to nie poradzę sobie finansowo. W związku z tym, zanim rzucisz pracę na etacie, Pomyśl o tym, ile masz pieniędzy, na ile ci tych pieniędzy wystarczy, jak duża jest poduszka finansowa, czy jesteś w stanie utrzymać się z tego, co masz, być może pomagając sobie a, dzięki innym zasobom, typu, no nie wiem, a, rodzice, jakieś oszczędności, a być może mąż, żona zarabia. Te wszystkie rzeczy trzeba mieć przemyślane i rozpisane, bo jeżeli na przykład okaże się, że masz ochotę rzucić na tu i teraz, no to trzeba sprawdzić, na ile tych pieniędzy ci wystarczy, a z czego być może trzeba będzie zrezygnować. Wyjścia do restauracji, wakacje, no kredyt pewnie trzeba będzie płacić. Także bardzo dobrze jest przemyśleć sobie całą a, taką wiedzę, jaką masz, swoje zasoby finansowe. No i ostatni, piąty krok, o którym jakoś niewiele osób myśli, to się dopiero potem z tym zderzają, kiedy przychodzą do mnie i na przykład nie mają pracy domowej odrobionej, tak? No to wtedy okazuje się, że no właśnie, nie ma tego czasu na szukanie pracy, bo szukanie pracy, zmiana pracy, przebranżowienie, zakładanie własnej działalności to jest praca. To jest drugi etap, któremu trzeba się poświęcić. To jest codzienne sprawdzanie C V, to jest budowanie biznesplanu, tak? To jest y, y, patrzenie, jaki, y, co jest na rynku, tak? Więc to zajmuje czas i na to trzeba mieć też energię i siłę. I często zdarza się tak, że klienci mówią, kurczę, nie przygotowałam tego, bo po prostu nie mam czasu. I wtedy a, zaczynamy planować dzień tak, żeby, można powiedzieć, wykraść te, w pozytywnym tego słowa znaczeniu, wykraść te minuty na na przykład zbudowanie C V-ki, tak? Zbudowanie C V. A to też zajmuje czas. I czasami trzeba zacząć w ogóle od przeplanowania całego dnia, patrzeć, na co uciekają te wszystkie minuty. O tym oczywiście mówię w innym odcinku. Popatrz, ja kocham planowanie, jestem z tego świetna, łączę etat, łączę własną działalność, a przy tym jeszcze przecież jest rodzina, którą też się zajmuję i hobby, które mam i które dokładnie codziennie wypełniam, tak, i realizuję. Więc pięć takich etapów, przemyśl je na spokojnie, jeżeli masz w sobie gniew, odpocznij, pójdź pobiegać, nie wiem, obejrzyj film, zrób cokolwiek, posprzątaj, co cię wyluzuje, przemyśl te pięć etapów i dopiero wtedy podejmij świadomie decyzję o rzuceniu etatu. Bardzo dziękuję. Gdybyś miał, miała pytania, oczywiście zapraszam, jestem obecna i na YouTubie, i na Spotify, i chyba na YouTubie, na Instagramie, na Facebooku, no generalnie wszędzie mnie znajdziesz. Zapraszam do kontaktu, zapraszam na umówienie się na bezpłatne spotkanie. Porozmawiamy, zobaczysz, czy mogę Ci pomóc. Powiem otwarcie, nic to nie kosztuje. Dzięki i do usłyszenia.